Witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj chciałem pokazać Wam kilka zdjęć z przebiegu pracy od początku. Tak jak kiedyś na filmach wspominałem, już nie na, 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 na początku zlecenia niestety nie nagrywałem. Później miałem taki pomysł, żeby nagrywać filmy. Może zacznę od tynków. Tak jak wspominałem kiedyś już na pewno na niejednym filmie, że robiłem wszystko ręcznie, tak jak widzicie na zdjęciach. Wiem, że to raczej w takich, w tych czasach się już ręcznie tynków nie robi, tym bardziej, że to są tynki gipsowe też. Ale zgodziłem się tylko z tego względu, że ten śmieszny wirus wchodził tak w marcu i nie wiedziałem, czy będzie praca, dlatego inwestor powiedział, że mam, mogę robić tynki. No ile po prostu zrobię, tak na metr się jakoś z nim umówiłem, tak tyle, ile zrobię, tyle zarobię. No i na pewno drugi raz mi się tego nie podjął, bo to było czterysta dziewięćdziesiąt pięć metrów kwadratowych, tak. Tu już widzicie, to było w jednym chyba na pierwszym piętrze kładzone. Dwie ściany praktycznie całe przeciągnięte. Yy, bardzo dużo było pracy przy obrabianiu okien, bo w tych okien jest naprawdę sporo. Na, każ-, na każdym piętrze chyba z dziesięć, jak dobrze pamiętam teraz. Tu już tynki ładnie sobie podsychały. Tu akurat mamy parter. Elektryka jest u góry zostawiona, bo inwestor chciał, żeby tynki były tylko do tej wysokości, gdzie będą kable i zostawić trochę luzu. Później tak są sufity, sufity podwieszane, właśnie już widzieliście filmy, dwie, dwie części, jak obniżam sufity, tam sufity Armstrong robię. Tu klatka schodowa, to był najgorszy temat też. Z tego względu inwestor mówi, że na pewno mam zrobić trzy piętra, a na klatkę może będzie firmę weźmie, a później stwierdził, że jak już mam trzy piętra zrobione, żebym klatkę też zrobił. No i musiałem sobie tam jakieś rusztowanie sklepać. Też to trochę czasu zajęło. Tutaj widzicie klatka schodowa, u góry y, są płyty karton gips przyklejone. Wiem, że niby nie można przyklejać, ale inwestor powiedział, że mam na suficie przykleić płyty karton gips i one są jeszcze dane na kołki, także nie ma, nie ma szans, żeby to ruszyć. Próbowałem na drugi dzień, miałem trochę, płyta mi odstawała, chciałem oderwać, to nie, naprawdę nie, nie ma, nie ma te, no nie ma takiej opcji, żeby to oderwać, chyba żeby cię kawałkami płyty oderwać, no to wtedy. No i wiadomo, podłoże musi być zagruntowane, żeby ten klej gipsowy dobrze złapał, tak? Tutaj y, miało być, to, tego wcześniej otworu drzwiowego nie było. Tutaj u góry jest osobno wejście na wyłaz, wyłaz dachowy, bo według prawa budowlanego tak musi być. Taki inwestor powiedział, że osobno musi być wejście do pomieszczenia, gdzie jest wyłaz dachowy, nie może być bezpośrednio z dużego pomieszczenia, osobno z, z klatki musi być. No to trzeba było wyciąć ten otwór, otwór. Tutaj coś mi chciał otworzyć, to to się powtarza, stynki już się powtarzają, tak? Teraz wam może pokażę. Biurowiec z zewnątrz wygląda tak. To już było w, w marcu albo kwietniu to zdjęcie robione, już nie pamiętam. To jest parter. Yy, tu jest Miało być wejście do windy, bo docelowo kiedyś miała być winda, ale inwestor zmienił zdanie i miałem mu te drzwi zamurować. To tutaj widzicie, to już jest zamurowane. I tutaj właśnie tędy miała być jechać winda do góry, tak? Zmyślnie z inwestorem taką, taki patent, tutaj są te deski na wieszakach, na, na, na kołki dwunastki, także to też nie ma szans, żeby to ruszyć. Jakoś to trzeba było zabezpieczyć. Później oczywiście na to przyszły styropian, podłogówka i posadzka by wylana, tak? Tutaj widzicie już płytą O S B y, otwór zamknięty jest. Tutaj jak widzicie elektrykę też rozkładamy. Na początku się z nim umawiałem na to, ale no, rozprowadzić to nie ma problemu, tak raczej, żeby to tylko jak, trzeba wiedzieć, jakie przewody użyć, do ilu gniazdek, jak to połączyć, ile gniazdek dawać pod jedne bezpieczniki i tak dalej. Tutaj jest tak samo elektrykę, idzie większość sufitem jest puszczona, z tego względu, że sufit Armstrong jest podwieszany i w razie czego, jak gdyby kiedyś coś było trzeba zmienić, dołożyć, to zawsze jest do tego dostęp. Można po prostu parę kasetonów zdjąć i sobie ewentualnie połączyć kable, czy przeciąć, dołożyć coś i tak dalej. Tutaj też widzicie, od gniazdek wszystko do góry, kable idą do przewodów, do przewodami aż tutaj i tam, i tam jest później zabudowany szacht, bo to dosyć stare zdjęcia są. A tutaj widzicie, wszystkie przewody się schodzą i tutaj rozdzielnie są wszystkie montowane, tak? Tutaj powstała pierwsza zabudowa karton gips. Tu łazienka to jest akurat, tak, to jest pierwsze piętro. To będzie łazieneczka, niedługo też będzie cała seria filmów właśnie yy, z kładzenia kafli, tak, bo tych kafli trochę będzie, bo to będą trzy łazienki do zrobienia. Tutaj kolejny z elektryki, tutaj już właśnie widzicie płytą karton gips zabudowane już. To jest akurat na, na parterze, tam gdzie miała być, yy, miało być pomieszczenie gospodarcze, będzie kuchnia. Tu będzie główna rozdzielnia na parterze. Te przewody, które tutaj widzicie, to są od internetu i od telefonu wszystko, tak? Bo to będzie biurowiec, no to wiadomo, to też musi być. To jak właśnie na drugim piętrze, yy, jak wycinam otwór drzwiowy. Tutaj już się też powtarza nam. I co może... O, klatka schodowa. Yy, surowy stan wyglądał tak, zanim zaczynam jeszcze cokolwiek robić, to jeszcze nawet było przed tynkami, przed nawet o elektryka, nie? Wtedy był jeszcze czas. Widzicie tutaj przewodek elektryka była rozprowadzana. Rusztowanie warszawskie plus deski poskręcane na przemian, palety. Tu widzicie tak samo pod schodami płyty karton gips przyklejone, samemu nie było lekko to zrobić, no ale jakoś, jakoś się udało. Tu tak samo klatka schodowa, tu już było położona gładź i szlifowanie. Tak to już wygląda na gotowo. Tutaj się zdjęcia powtarzają. Teraz jestem na etapie właśnie tych sufitów. Dwie części już były wrzucone.
Teraz jesteśmy, jestem obecnie na etapie na drugim piętrze, bo musiałem niestety do, na parterze mi zostało mało do skończenia, ale inwestor chciał, żebym przerwał, poprosił mnie, żebym poszedł na drugie piętro z tego względu, że posadzkarze mieli wchodzić, bo teraz zbliżają się dosyć konkretne mrozy i powiedzieli, że jak piasek zamarznie, no to nie będą mogli posadzek wylewać, to tam dużo mi do parteru już nie zostało. Zresztą nagram o tym film, to będziecie widzieli, tak. To były początki, to jest parter, tu jest ten właśnie skos, to jeszcze było jakoś z tego wyjść, żeby te docinki jakoś przyzwoicie pochodziły. A to już piątek, sobota atakowałem sobie drugie piętro yy, z tym sufitem. To trochę mniej docinek jest, ale też tu jest łazienka, tak, tam jakaś wnęka, z drugiej strony szachty. O, tu jest od góry sufit, tak jak wcześniej mówiłem, wieszaki dajemy co, co, co drugą tą płytę, żeby później nie było problemu. To jest jeszcze parter, tu też się zdjęcia powtarzają. Dziś tak sobie nagrywam z komputera, robię sobie po prostu obraz, nagrywam, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Bo z kamerką mam małe problemy, nie mogę coś przez Wi-Fi się połączyć, ale już tam w Media Expert widziałem, że jakieś promocje są na kamerki w jakichś tam przystępnych cenach, że opinię muszę poczytać, może coś na dniach kupię, a jak nie, będę musiał do tej poprzedniej kupić mikrofon, bo tak jak już parę osób od was mi zwróciło uwagę, że jest yy, słaby głos, tak, bo słabo mikrofon ściąga. A co dalej na budowie, to, to wiadomo, teraz skończę te sufity. Tak potrzebuję sześć dni roboczych na jedno piętro, czyli to dosyć szybko idzie. Najwięcej czasu to ta obrysówka zajmuje, tak? Później na pewno będzie, czy na pewno, no myślę, że kolejnym etapem prac po, zrobi-, po zrobionych sufitach będą łazienki trzy. I o tym będzie jeszcze cała, cała seria filmów, bo nie wiem, czy to będą wszystkie, pewno podejrzewam, że będzie, będą wszystkie te same kafle w tych samych łazienkach, tylko one się y, różnią wymiarami, tak? Łazienka dla niepełnosprawnych jest bardziej w kwadracie, y, łazienka na drugim piętrze jest tak, takie L C, to też tam będzie trochę zabawy, żeby tym tam powychodzić, bo na pewno inwestor też nie będzie chciał żadnych żadnych listew, tylko wszystko będzie do pod kątem czterdzieści pięć stopni cięte, tak, do narożnika, także dzięki za uwagę. Jeśli materiał się podobał, to zostawcie suba i łapkę w górę i zapraszam na kolejne filmy. Na pewno w tygodniu coś jeszcze wrzucę.